You are all weak, you are all niggers.
Kurwa.
Ej! Nie, nie trafiłem dwóch krytów, dobra, dawaj, kur... O Jezus. Niestety.
Swędzą kurwa krawczyki.
Cicho. No bardziej laguj tym pyro, Jezus. Ła.
Zemu 6-7. Okej, sorry.
Jak wjechał.
Robisz ponapierdalać ludzi po pyskach kutasem, a w Minecrafcie o, chłopaki, muszę zebrać drewnienko na mój domek.
Jebać Żydów! Jeśli nie chcesz białka.
To weź.
O wow, już to jest przegrane?
Money well spent, ha?
O mój Boże, nie. Kostkę mam znowu, najgorzej. Umrzeć chcę.
To wszystko, co mam do powiedzenia.